Myślę też, że nie będzie bibliotekarzy, wiecie? Myślę, że nie będzie bibliotekarzy w przyszłości. Będą raczej PDF-iarze. Będzie PDF-iarnia taka, będziesz szedł z pendrive'em tam. Musisz być cicho w środku, wszyscy wiesz. Mam PDF-a. Poproszę wszystkie części potopu. <laughs> Myślę, że tak będzie totalnie. Szewc w przyszłości to będzie, no też butami się będzie zajmował, myślę, ale bardziej będzie lampy wymieniał w butach, wiecie, takie LEDy będzie zmieniał w butach. Niektórzy już teraz, nawet widziałem dzieciaki, co mają kółka w butach, nie, że one jeżdżą sobie na tych butach. No to na pewno będzie taki mały warsztacik dla butów, żeby tam nanoboty będą pracowały. Będziesz przyjeżdżał, wjeżdżał na kanał butem, tam koło w kanał wjeżdża, nie, i tam nanoboty pracują i to będzie super nowa rzecz, nie? Ale będzie też trochę rzeczy takich z przeszłości, na przykład to, że w tym mini warsztacie będą takie mini zdjęcia i plakaty gołych bab też, nie? To musi zostać, wiadomo, bez tego warsztat to nie warsztat. I też oczywiście, jeżeli nie weźmiesz na fakturę, no to mogą cię wydymać na częściach.